Cześć, z tej strony Łukasz. Witajcie w nowym odcinku Akademii QNAP. Zgodnie z tym, co obiecałem w ostatnim odcinku, dzisiaj skupimy się na instalacji oprogramowania antywirusowego, antymalware'owego, ale także na aplikacji SecurityCounselor, która pomoże Wam ocenić stan bezpieczeństwa całego urządzenia. Zapraszam. Konfigurację antywirusa znajdziemy w panelu sterowania. No i tutaj w części aplikacje mamy antywirus. Jest to domyślnie dostępny antywirus, czyli Clam A V. To jest antywirus, którego możecie w dowolnym momencie włączyć i używać wedle, wedle potrzeb. Natomiast oprócz McAfee, e, oprócz Clama możemy również skorzystać z McAfee. Klikając link tutaj dostępny, zostaniemy przeniesieni do e, App Center, gdzie możemy zainstalować trzydziestodniową darmową wersję tego oprogramowania. Jednak po trzydziestu dniach, jeśli dalej będziecie chcieli z niego skorzystać, będzie trzeba podać klucz licencyjny, trzeba będzie wykupić licencję na tego antywirusa. Natomiast Clam jest dostępny za darmo, a więc możemy bez dodatkowych kosztów korzystać z tego oprogramowania. Po włączeniu zaktualizujmy. System powinien pobrać sygnatury, o, sygnatury wirusów, no i będziemy mieli aktywnego antywirusa. Jak widać, teraz trwa aktualizacja. Możemy włączyć, aby aktualizacja była wykonywana automatycznie, standardowo co jeden dzień i to jest najbardziej sensowna opcja. Jak również możemy aktualizować ręcznie, wtedy musimy wskazać plik C V D z sygnaturami. Na dole zobaczymy z kolei kwarantannę, gdzie będą informacje o tym, ile plików z każdego woluminu w takiej kwarantannie się obecnie znajduje. Przechodząc do drugiej zakładki, możemy skonfigurować, kiedy mają być wykonywane skanowania. Możemy stworzyć na przykład tygodniowe skanowanie, określić, czy ma być wykonywane dla wszystkich folderów, czy tylko dla określonych. Wtedy możemy wybrać z listy te, które chce, chcielibyśmy skanować. Natomiast no, zwykle najbezpieczniejszą opcją jest skanowanie wszystkich. Przejdźmy dalej. No i określamy, jak często. Moim zdaniem raz na moja, moje skanowanie w tym wypadku może być wykonywane raz na tydzień, no i powiedzmy o godzinie trzeciej w każdą niedzielę. Przechodząc dalej, dochodzimy do opcji tworzenia zadania, a więc możemy określić, które pliki będą pomijane, czy chcemy skanować wszystkie pliki, czy wykonać tylko szybkie skanowanie potencjalnie niebezpiecznych plików oraz możemy wykluczyć pewne pliki i foldery i wtedy musimy napisać Tutaj rozszerzenia dokładnie tak samo jak wyżej, które mają być pomijane. Ja zostawiam, aby skanowane były wszystkie pliki. Dalej e, możemy ustawić maksymalny rozmiar pliku do skanowania. Jak duży? Standardowo to dwadzieścia pięć megabajtów, ale możemy ustawić tutaj dowolną wartość, która nas interesuje. E, czy pliki skompresowane mają być skanowane oraz jaki będzie maksymalny rozmiar skanowanego pliku skompresowanego oraz czy chcemy skanować dokumenty. Przechodźmy dalej. No i w tym momencie musimy określić, czy chcemy być tylko poinformowani, czy pliki mają być przeniesione do kwarantanny, czy pliki mają być automatycznie usunięte. Dla bezpieczeństwa, ale również pewnej kontroli nad całym procesem warto wybrać opcję, aby były przenoszone do kwarantanny. Klikamy zakończ i takie zadanie się tutaj pojawia. Możemy w tym momencie uruchomić nasze zadanie i rozpocznie się skanowanie. Zobaczymy też w tle, że takie skanowanie jest wykonywane. W zależności od liczby plików, które mamy na urządzeniu, no one może chwilę potrwać. Dalej zobaczymy raporty. Możemy określić, ile dni, przez ile dni chcemy wszystkie raporty skanowania przechowywać oraz czy chcemy archiwizować logi. Tutaj jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ w ten sposób wszystkie logi archiwalne będą zawsze zapisane w jednym miejscu w postaci plików C S V. No i kwarantanna. Jeśli jakieś pliki zostaną oznaczone jako zainfekowane, to tutaj w kwarantannie zobaczymy listę tej, tych plików. No i jak widzicie, jest to dosyć prosta do skonfigurowania funkcja, ale na pewno się przyda, gdy użytkownicy muszą różne pliki wgrywać na urządzenie. Nie mamy stuprocentowej pewności, czy ich komputery nie są zainfekowane jakimś złośliwym oprogramowaniem, szczególnie jeśli pracują zdalnie. Zdarza się pracować na prywatnych komputerach, to aby zwiększyć bezpieczeństwo naszych danych, jest to przydatna funkcja, którą warto włączyć. Ale antywirus to nie wszystko, ponieważ na urządzenie czyhają również inne zagrożenia i dlatego warto zainstalować aplikację, która nazywa się Malware Remover. Jest to aplikacja, która okresowo będzie skanowała nasze urządzenie w poszukiwaniu potencjalnego malware'u, czyli oprogramowania, które może zaatakować, zainfekować nasz system operacyjny, system naszego urządzenia na nasie i stanowić potencjalne zagrożenie. W przypadku Malware Removera jest to aplikacja, która może no, nawet codziennie skanować nasz system i tym samym sprawdzać, czy nie ma jakichś zagrożeń.
oraz automatycznie usuwać takie zagrażające bezpieczeństwu naszych danych pliki, aplikacje, które gdzieś tam mogą działać. No i teraz jeśli chodzi o ustawienia, możemy włączyć zaplanowane skanowanie codziennie, standardowo o godzinie trzeciej w nocy takie skanowanie się odbywa. No i wyniki skanowania mogą być wysyłane do, do nas, do, do firmy QNAP. Dlaczego warto to zostawić? Ponieważ jeśli aplikacja znalazłaby jakiś potencjalnie zagrażający bezpieczeństwu plik czy, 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 czy jakąś aplikację, no to w tym momencie nasz zespół dostanie w miarę szybko informację i będzie mógł zweryfikować tę sytuację, czy to faktycznie jest jakieś zagrożenie dla bezpieczeństwa systemu i danych. No i po zainstalowaniu oczywiście możemy rozpocząć skanowanie. Ono znowu, podobnie jak w przypadku antywirusa, chwilę może potrwać, natomiast zobaczymy później podsumowanie z informacją, czy, czy istnieje jakiekolwiek zagrożenie dla naszego systemu. Aplikację możemy wyłączyć, ponieważ ona działa w tle i, i analizuje bezpieczeństwo naszego systemu. Jak widzimy, zakończono, jest bezpiecznie, nie ma żadnego potencjalnego zagrożenia. Ale to wciąż nie wszystko, ponieważ jest jeszcze jedna aplikacja, która nazywa się SecurityCounselor. Po zainstalowaniu tej aplikacji będziemy mogli wygenerować raporty bezpieczeństwa naszego systemu, gdzie aplikacja przeskanuje wszystkie punkty, w których może istnieć jakiekolwiek zagrożenie dla bezpieczeństwa naszego systemu. I co więcej, zasugeruje automatyczną naprawę, automatyczne rozwiązanie naszego, naszych problemów w konfiguracji. No i teraz po uruchomieniu pierwszy raz aplikacji zobaczymy taki krótki przewodnik, który przeprowadzi nas przez najważniejsze opcje. I po uruchomieniu aplikacji możemy przejść do konfiguracji. Aplikacja automatycznie będzie skanowała i może poprawić stan bezpieczeństwa naszego systemu, natomiast musimy określić, jaki chcemy mieć zachowany poziom bezpieczeństwa, czy jakie zasady mają być brane pod uwagę. Czy to ma być, czy to mają być podstawowe zasady bezpieczeństwa, pośrednie czy zaawansowane zasady bezpieczeństwa. W przypadku mm, tych zaawansowanych one są najbardziej restrykcyjne i wiele, wiele funkcji być może będzie trzeba później ręcznie włączyć, na, na przykład dostęp do S S H. Wybierzmy pośrednie zasady bezpieczeństwa. Klikamy skanuj teraz. No i urządzenie rozpoczęło skanowanie najważniejszych punktów związanych z bezpieczeństwem systemu, takie jak aktualizacje systemowe, aktualizacje aplikacji, otwarte porty, ustawienie, ustawienia bezpieczeństwa haseł i tak dalej. No i za chwilę, gdy to skanowanie się zakończy, widzimy, że w moim przypadku urządzenie jest określone ze średnim ryzykiem, czyli mamy dziesięć potencjalnych zagrożeń. Przechodząc do, do raportu, zobaczymy informację o tym, że system N F S zezwala na dostęp do folderów współdzielonych ze wszystkich adresów I P. Niektóre udostępnione foldery zezwalają na dostęp gości. Dla portu S S H używana jest wartość domyślna. Serwer N A S nie używa protokołu T L S w wersji co najmniej jeden jeden. W W W podobnie. Antywirus nie ma najnowszych definicji wirusów, ponieważ jeszcze nie zaktualizował. Powiadomienia wypychane są wyłączone, powiadomienia e-mail są wyłączone, kompresja H T T P na serwerze jest włączona, na serwerze W W W jest włączona. No i teraz każdą z tych opcji możemy sobie tutaj kliknąć i system przeniesie nas do odpowiedniego punktu, gdzie możemy ręcznie zmienić, jak również możemy tutaj wybrać akcję i opis, który wyświetli nam informację, co dane zagrożenie może oznaczać, albo możemy taką, o, taki, taki wynik pominąć i system nie będzie go już nam wyświetlał. No i teraz e, klikając asystenta e, sugerowanych ustawień, możemy zdefiniować, czy te ustawienia mają być e, skonfigurowane, czy nie. Zmiany są wprowadzane. Chwilę to potrwa, aby system wszystkie zmiany zastosował, po czym będziemy mieli pewność, że nasz system jest zabezpieczony w odpowiedni sposób. Zresztą zobaczcie, w poprzednich odcinkach stworzyliśmy kilka, kilka konfiguracji, między innymi ustawiliśmy wymuszenie zmiany hasła, bezpieczeństwo sieciowe i te wszystkie opcje tutaj również są brane pod uwagę, ale ze względu na ustawienie ich przez nas wcześniej już są oznaczone jako poprawne, bo widzimy tutaj zielone, zielone znaczki, zielone ptaszki. No i jak widzicie, po, po zmianie zostały, zostało jeszcze raz wszystko przeskanowane. No jedyna rzecz, której nie udało się zmienić, to Powiadomienia wypychane o nowych wersjach są wyłączone i e-mail są wyłączone, a to dlatego, że nie podałem tutaj serwera e-mail do komunikacji oraz nie dodałem mm, powiązania z aplikacją mobilną, dlatego system nie był w stanie wysłać odpowiednich czy ustawić odpowiednich funkcji. Pozostałe opcje SecurityCounselor to zasady bezpieczeństwa, gdzie możemy przeczytać wszystko, co mamy ustawione w ramach danego poziomu i wybrać inny, jeśli ten, który wybraliśmy wcześniej, nam nie odpowiada. Ustawienia zabezpieczeń, czyli mamy tutaj dokładnie to samo, co widzimy w ustawieniach systemu. Plus dochodzi tutaj opcja dwukrokowej weryfikacji, która pozwala nam przy użyciu Google Authenticator skorzystać z opcji podwójnej weryfikacji, czyli po zalogowaniu do systemu Q T S trzeba będzie wygenerować kod w aplikacji i podać go oprócz hasła. No i aplikacje zabezpieczeń. Malware Remover mamy zainstalowany, McAfee nie, Security Advisor, podstawowe informacje o naszej aplikacji. Jak również tutaj mamy ustawienia, które e, pozwalają nam zdecydować, czy mają być e, informacje o e, funkcji sprawdzania zabezpieczeń wysyłane do, do nas, czyli do QNAP-a, czy nie. Wracając do informacji ogólnych, widzimy tutaj podstawowe informacje o naszym systemie. Antywirus jest włączony, skanowanie ukończono, malware remover również skanowane, nie ukończono oraz sprawdzanie zabezpieczeń, dzięki czemu możemy uznać, że system jest odpowiednio zabezpieczony. No i w sytuacji, gdy e, urządzenie musi działać w internecie, użytkownicy logują się zdalnie do naszego urządzenia, e, ponieważ zdalnie pracują, e, no, mamy pewność, że system jest odpowiednio zabezpieczony. No i e, cała praca, która będzie realizowana przez naszych użytkowników, nie będzie zagrażała zbytnio bezpieczeństwu naszego systemu. Na dzisiaj to wszystko. Opowiedziałem Wam, w jaki sposób możemy zarządzać bezpieczeństwem naszego urządzenia od strony zagrożeń wirusami czy malwarem. Natomiast w kolejnym odcinku o, wrócimy do tematu zdalnych połączeń i pokażę, jak możemy wykorzystać mechanizm MyQNAP Cloud. Do zobaczenia.